Franciszka ukazał nam, że wartość krzyża ma swoje miejsce, szczególnie swoje ważne miejsce w chrześcijaństwie i ma to wielką rangę. Otóż z tego miejsca, z krakowskiego przedmieścia, kłaniamy się nisko pod adresem papieża. Polacy szanują i godność, i urząd, i jednocześnie swoją wiarę. Stąd informujemy świat, że my jako naród polski, szczególnie w tym czasie, kiedy zamierzano pastwić się nad symboliką i wartością krzyża, przyjęliśmy sobie jako credo postępowania słowa i maksymę Jana Pawła drugiego. Wypowiedziane słowa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Zakopanem na Krzeptówkach. To Polak, papież Jan Paweł drugi skierował pod adresem swojego narodu, swojego kościoła takie orędzie: brońcie krzyża od Giewontu do Bałtyku. I te słowa przywarły do naszych sumień i cały czas prowadzą nas. Bronimy krzyża od Giewontu do Bałtyku. To oznacza, to dla nas oznacza, że wartość krzyża jest zagrożona. Że wartość krzyża podlega swojego rodzaju egzekucji. Przekonaliśmy się dość dobrze trzeciego sierpnia. Drodzy Państwo, tutaj przychodzili młodzi ludzie, przedstawiali się, że są głęboko wierzący i pytali mnie, czy to jest czasami nie walka z wiatrakami. Otóż odpowiadam wszystkim, że nie jest to walka z wiatrakami. To jest nic innego, tylko obowiązek przypominania, przypominania o tym, co leży w kategoriach obowiązków każdego z nas, narodu i chrześcijanina. Otóż chciałbym w tej chwili przywołać pewną sytuację, taką, która miała miejsce, miała swoj, swoją yy, genezę, a jednocześnie ma cechy niesamowitości. Bardzo proszę, panie Józefie, dyskusja swoją drogą, ja potrzebuję dzisiaj dobre nagłośnienie, dobrze? No pogadajcie sobie później, jeśli można. Dziękuję bardzo.
Otóż, drodzy Państwo, jedenastego sierpnia, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset, dwa tysiące dwunastego roku w tym miejscu, zgodnie z naszym przeświadczeniem, z naszą tradycją, spotykaliśmy się tutaj po to, żeby święto narodowe demonstrować. Demonstrować nic innego, tylko to, że jesteśmy Polakami, dumnymi, dumnymi Polakami, którzy mają swoje wartości i chcą być Polakami mimo tego, że Unia Europejska ciągle pod naszym adresem wysyła swojego rodzaju znaki sekacji. My tu jesteśmy nad Wisłą i będziemy pilnowali swoich wartości, bo jesteśmy z tym wszystkim głęboko związani. Poprzez sukcesję dziadów, ojców i nas, nas, którzy mają przekazać przyszłym pokoleniom pewnego rodzaju wartości. Otóż stoi tu między nami pan Marian Jurkiewicz. Miał jedenastego listopada przewieszony na szyi ten oto krzyżyk. Bardzo proszę, zwróćcie uwagę, ten oto krzyżyk. Proszę, kamera jedna. Kamera druga pana Eugeniusza. Jeśli pan ma ochotę, proszę też. Bardzo proszę. Ten krzyż został zrobiony z drzewa katafalku, na którym stała trumna księdza Jerzego Popiełuszki. Pamiętajcie, zrobiony został z drzewa katafalku, na którym stała trumna błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Ta sytuacja tak dalece denerwowała, irytowała, że człowiek, człowiek złej wiary, człowiek złej mocy, człowiek wrażej mocy podszedł i zerwał Marianowi krzyż z szyi. Jak zerwał, biegiem uciekł i sądziliśmy, że się tak to skończy. I oto, drodzy Państwo, to co będę w tej chwili mówił, ma cechy niesamowitości. Zwróćcie uwagę na to, to jest niesamowitość. Tego wydarzenia niestety nie możemy ominąć. Bardzo proszę, niech pan weźmie, panie Zygmuncie, ode mnie to, a ja potrzebuję mieć swobodę. Bardzo proszę, Zenku, włącz ten swój sprzęt. Bardzo proszę, bo to jest ważne.
Czy mogę? Otóż jedenastego zerwano ten krzyż człowiekowi, bardzo oddanemu, patriotycznie nastawionemu człowiekowi ofiarnemu z szyi i uciekł z nim. Byliśmy przeświadczeni, że krzyż został utracony. I z tym przeświadczeniem, smutnym przeświadczeniem, przyszliśmy dziesiątego grudnia na comiesięczne spotkanie pamięci o katastrofie smoleńskiej. Drodzy Państwo, słuchajcie to, co ja powiem, bo to jest niesamowite. To jest niesamowite. To ma cechy nadzwyczajne. Tu, na krakowskie przedmieście, przyszli ludzie dobrej woli i przynieśli ten oto krzyż. Ja się pytam, rozpoznałem ten krzyż i pytałem się ich, dlaczego ten krzyż tutaj przynieśli? A oni wyszli z prostego założenia, że tu na krakowskim przedmieściu stoją ludzie dobrzy. Że tu na krakowskim przedmieściu ludzie pilnują, żeby się krzyżowi nie stała krzywda. I kierując się tym imperatywem, przynieśli krzyż. Popatrzcie, któż tym ludziom kazał przynieść krzyż w to miejsce? Kto? Nie ma takiej siły, którą byśmy znali. To jest siła wyższa, która kierowała tymi ludźmi. Krzyż powrócił na krakowskie przedmieście. Byłem zainteresowany wydarzeniem i pytam się, drodzy Państwo, pięknie dziękujemy za to, co się uczynili. Powiedzcie, gdzie i w jaki sposób krzyż został odzyskany. Otóż okazało się, że krzyż leżał w śmietniku. Słuchajcie, krzyż leżał w śmietniku. Któż tym ludziom kazał szukać prawdy w śmieciach? A jednak krzyż powrócił na krakowskie przedmieście. Popatrzcie, z tego wydarzenia trzeba wyciągać daleko idące wnioski. Krzyż powrócił na krakowskie przedmieście. Krzyż i symbolika jego tutaj została wpisana na trwałe. Nie ma wobec tego takiej siły, która by usunęła krzyż z krakowskiego przedmieścia. Jeśli w ogóle mamy cokolwiek budować, to budujmy z szacunkiem i w jedności. Bardzo was proszę, obyście na znak jedności sprawy, symboliki i duchowości próbowali. Dotykajcie ten krzyż na znak jedności. Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Bardzo proszę, panie Eugeniuszu, bardzo proszę, to wielka chwila, wielka chwila, bardzo proszę, bardzo proszę, to jest wielka chwila. Bardzo proszę, Marianie, to twój krzyż, pilnuj go. Bardzo proszę, dotykajcie tego krzyża, dotykajcie. To jest krzyż, krzyż, który powrócił na krakowskie przedmieście. Zaraz, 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 zaraz je. Drodzy moi, ten krzyż powrócił na krakowskie przedmieście. Jeżeli uważacie, że macie jedno z tą sprawą, proszę bardzo, możecie ten krzyż dotknąć na znak jedności. Okazuje się, że są bardzo dramatyczne sytuacje w Polsce. Patrzcie, taka grupa roześmianych, beztroskich ludzi nie wie, nie rozumie, co znaczy wielkość krzyża i jego symbolika w narodzie. To jest tragedia, którą niestety w tej chwili wpisują nam na siłę w naszą historię. Próbują nas tymi wszystkimi problemami obarczyć po to, żebyśmy w przyszłości odpowiadali za stan ojczyzny. Tak być nie może. Tak być nie może, żeby partia Świńskiego Ryja dyktowała narodowi, w jaki sposób moralny ma się profilować. Otóż nie pozwolimy na to, żeby byle kto, przychodząc z byle jakiego miejsca, demolował nam Polskę, niszczył to, co przez pokolenia zostało stworzone. Polska to jest jedno wielkie nasze dobro i nie pozwolimy na to, żeby byle kto, Alibaba, czterdziestu rozbójników, a jednocześnie partia Świńskiego Ryja demolowała nam ojczyznę. Na takie rozwiązania nie pozwolimy. Jeżeli jest ktoś, kto mógłby podjąć dalej temat, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, widzimy, jak tutaj odbywają się spotkania. Mają one charakter narodowo-demokratyczny. Ja bardzo proszę, żeby Marian jeszcze powiedział kilka słów. Chcesz? Proszę bardzo.
Wyłączyłem sprzęt. No serdecznie witam tych wszystkich, który, którym jest troska naszej ojczyzny.
Niełatwo jest mówić z takiego miejsca, gdzie tysiące ludzi wczoraj, naprawdę wczoraj to było ciężko się tu przebić. Ulica zapchana ludźmi. Jak, jak ja przechodziłem z kamerą, żeby to wszystko utrwalić z wielkim trudem, to od Sobieskiego aż do Kopernika tłum ludzi. To było naprawdę masakra, żeby przejść. Ale się przeszło, żeby coś utrwalić. Tego kamery nie zarejestrowały, nawet które tu były w takich punktach, tylko z góry, z boku, ale no tam jakiś prawdopodobnie film nagrywali też.